Essek en Aven!
Gilaku. Duchota się skończyła. Duchota się skończyła.
Tak?
Powiesz mi coś o sobie? Jaka jest twoja historia?
Smutna. Kojarzysz świątynię Melitele Welander?
Czy kojarzę? Nie zliczę, ile razy tam byłem. Ile razy matka Nenneke zakładała mi szwy.
Musieliśmy się mijać. Uczyłam się u niej na uzdrowicielkę.
Ale miałam osiemnaście lat, jak mnie przyjęli, a wtedy nie nauki ma się w głowie, tylko miłość. Był taki jeden chłopiec, Gosław. Jak zdejmował do pracy koszulę, nowicjuszkom wszystko leciało z rąk. Rzuciłam dla niego świątynię, spędziliśmy cudowne lato, a potem on rzucił mnie. Nenneke nie chciała mnie przyjąć z powrotem, a rodzice dali tylko płaszcz podróżny i chudy mieszek. Bez słowa. Długo nie mogłam znaleźć dla siebie miejsca, aż trafiłam tu. Ot, cała historia.
Mam eliksir dla Leny. To jaskółka.
Zwiastun wiosny i symbol odrodzenia, adekwatna nazwa.
To się jeszcze okaże. Tak jak mówiłem, może jej zaszkodzić. Bardzo. Na mnie to działa natychmiast. Ale ja mam szybszy metabolizm, u niej efekty wystąpią dopiero po kilku dniach.
Czemu się w końcu zdecydowałeś?
Uznałem, że lepsze to niż bezczynność.
Podobasz mi się, Wiedźminie. Masz to taki mały podarek za to, że nie jest ci wszystko jedno.